Cześć, w kolejnym materiale. Dzisiaj Panini FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć, tak? W końcu Panini FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć. No już chyba, chyba ponad dwa tygodnie już jej nie było. Powraca gierka. Dobra, na początek pokażę wam swoje ustawienie, bo się trochę zmieniło. Szczególnie obrona. W końcu mam tego Thiago Silva. Mam w końcu Gianluigiego Buffona i z tego jestem zadowolony. Dobra. A my idziemy szukać. Dobra. Jest tu ktoś dobry. Pewnie znowu nikogo nie ma. Kurde no. Nie wiem. Przecież już tyle są te karty od Panini FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć, tej nowej wersji. Tu takie nuby grają. Które, które kart nie mają w ogóle. Ja pierdzielę. Ten jeszcze nie ma porażek. Dobra, to sobie z tobą... Boże, nie, ja nie... Co ja robię? To zagramy sobie przeciwko sobie. Pewnie się zgodzisz. Zgódź się, no please, no. No naprawdę, no. No Jezu. Szybciej, no na szybciora to trzeba, no ludzie. Nie wiem, serwery są obciążone. Nie, dobra, ja zrobię cięcie, bo... O. Akurat teraz. Ale to mnie wkurza. Aha. Przed chwilą cię dodałem do znajomych, bo... Mm, bo znam Wiktora, który ze mną chodził do klasy. Smutna historia. Ale dobra, teraz już tak na poważnie. No gramy, dawajcie. Dawaj, dawaj, Wiktorus, dawaj, Wiktortus. Tak, Wiktortus. O proszę! Gościu potrafi chyba. Ma karty. Ale potem to plus dziesięć. Nie, on pewnie myślał, że ja postawię takiego Messiego. Ale tego, tego sto dziesięć, Ronaldo. Ale się chyba pomylił. Już, już napastnik leci.
Coś czuję, że to będzie łatwy mecz dość. Bo widać, że gościu tak trochę nie mrawo. Kurde, nie no, zabiję, zabiję, nie. Nie, ja tego nienawidzę. No kurde, nie, dobra. Koniec, nie ma. Teraz poleci Buffona albo nie miał Messiego albo Ronaldo. Założę się. I wyjdę na kompletnego idiotę. Jest. Nie, w sumie to jest nawet lepiej. Co za typiarz. Jaki kot. Ludzie, jaki kot normalnie. Spina świata. Dobra. Nie ma, nie robimy sobie jaj. Di Maria, tylko won, siomie. Kurde, mogą Neuera wprowadzić i bez upgrade'u. No dobra, on już jest praktycznie nigdzie. No już nie ma nawet pomysłu. No i fajnie, to mi się podoba. Wezmę Ronaldo, bo on pewnie ma Neuera i teraz go weźmie z takich ludzi. Ani dupy. Więcej mi dupy nie zawracaj tym Neuerem, panie. Bo ja cię Ronaldo w każdej chwili mogę zjechać. No dawaj. Czekać. Dotrwałem. Wy jeżeli nie ustaliście, jeszcze jak oglądacie ten film, to szacun dla was. Bo to są takie nudy, co, co ja gram z tym gościem. Teraz będzie plus dwa, zobaczycie to. A nie. Zdziwiłem się. Ale dobre ma karty, gdyby tylko jeszcze umiał grać, to powiem no. Weźmy trio B B C. O kurde. No dawaj, dawaj. Dawaj, człowieku! Ja już pięć minut z tobą gram. Noob. Czemu przy Inieście nie mógł dać plus dwa? Trochę, trochę niekumaty. Dobra, nie ma już obrony, tego ciśniemy. Di Maria. No i wygraj. Nie, jest. Teraz to wygramy, to najgorzej będzie remis. Ale wygramy to.
No dawaj, taki cię myślisz. To jest chyba najdłuższy mecz, jaki grałem w tej grze. Z jednym gościem. A jeszcze nie ma kogo. No dawaj, dawaj, dawaj. Na szybcioro, obej. Fajna limita. Bardzo ją lubię. Tak samo. Chyba Cztery. Zwycięstwo. Chyba nie. A, a, nie.
Dobra, jest Di Maria na atak.
Było. No, fajny limity. Jakby grał z przeciwnikiem, który nie ma też żadnej limity, to by był, pewnie by wygrał. No ale tu mam no i tutaj takiego skład, nie za bardzo szans. Dobra, poddam. To by było na... Dobra, ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć.